Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony, kolejny odcinek y, z serii Minecrafta. No i dzisiaj y, pokażę, co się zadziało po kopalni, bo chyba dwa odcinki mi się usunęły, tak mi się wydaje. A, idealny moment teraz, żeby CCleaner pojawił mi się, muszę to wreszcie wyłączyć, y, żeby CCleaner pojawił mi się z informacjami, pewnie jeszcze Microsoft pokaże mi się z aktualnościami. Y, zacznę od tego, co się zadziało w kopalni. Jeszcze tylko może przyda mi się mączka kostna. Mm, wezmę sobie troszkę mączki kostnej. Mm. Bo plan był taki, że nagrałem trzy odcinki o kopalni, ale ewidentnie mi się coś nie udało, ponieważ dwa odcinki jakby nagrane usunęły mi się. No, takie życie, co niestety nie poradzę. Niestety te, te, te odcinki kopalni były dość nudne, mam wrażenie. Tak naprawdę kluczowy był chyba pierwszy i ostatni. Tutaj zobaczcie, znalazłem w kopalni, co bardzo się mi ucieszyło, świecące jagody. Na razie one mi nie chcą same za bardzo specjalnie kwitnąć, nie wiem, czego to zależy. Muszę je mączką kostną stymulować, wtedy mi dopiero to działa tak, jak ja bym chciał. No i oczywiście zbiera się, zbiera się tylko krzaki z jagodami, a dokładnie same jagody. Jak się zbierze zwykły krzak, to, no to to się rozwali, więc yy, nie ma z tego, nie ma z niego żadnego pożytku. O, chyba nawet wziąłem przypadkowo w tym momencie. Wziąłem sobie świecącą jagódkę. No to pokażę jeszcze, jak ta moja kopalnia. Yy, czy ja pamiętam, gdzie ona jest w tym momencie? Pamiętam, a pamiętam dobrze. Dawno tam na dole nie byłem. Tutaj zrobiłem sobie taką mini bazę. O, tu widzę, że to sporo w ogóle drewna mam zostawionego. A drewna mi nie brakuje, więc yy, sobie pozbieram. I w sumie tutaj kluczowe jest tylko dla mnie to, co znalazłem. Niestety tylko jeden spawner zombie. No i ten spawner zombie, jak widzicie, na razie jest wyłączony. Pewnie go sobie, pewnie zrobię sobie z niego farmę expa. Ale ogólnie moja kopalnia okazała się bardzo, bardzo biedna, ponieważ liczyłem na co najmniej dwa spawnery, jakąś większą liczbę skrzyń. Skrzyń były może ze trzy, cztery, to mało jak na kopalnię. Średnio tak chyba siedem, około osiem, bardziej się ich trafia. Yy... Także jestem troszkę rozczarowany moją kopalnią, która co prawda była pod całym domem, więc yy, z drugiej strony powinien się cieszyć, że w ogóle mi się pojawiła. No.
Tak, zdaje się tutaj też musiałbym porządek zrobić, żeby nie męczyć się. Może jakieś schodki sobie tu walnę. Ślepa, czyli powinienem po drugiej stronie. Tak, te tabliczki ewidentnie mi bardzo ułatwiają życie, bo bym tu się trzydzieści razy już zgubił. Także polecam tabliczki. Oczywiście niektórzy mają metodę na, yy, na ten, na, mm, na pochodnie, że po jednej stronie ustawiać. No a, a propos jeszcze świecących jagód, możliwe, że to jest wszystko zależy od poziomu światła. To czy rosną, czy nie, więc to jest, jeśli macie pomysł w ogóle, od czego to zależy, to mi napiszcie. Yy, także to tyle, jeśli chodzi o kopalnię, ale pokażę wam jeszcze inne rzeczy, które sobie tutaj przygotowałem. A, noc jest, no to słyszę zombie chyba szybko biegnącego, albo to kura. Nie, to jest ewidentnie kura. Pójdę spać i szybko wam jeszcze pokażę, co się dzieje. Pajączku, nie będę z tobą walczył, wybaczysz mi, mam nadzieję. Dziękujemy ci za współpracę. Ciekawe, czy teraz będę mógł pospać, skoro pajączek mi tutaj pod domem. Kota wczoraj nie do domu. O, co prawda teraz mi kot nie zaśnie na kolanach, ale jakbym go włączył w pozycji chodzenia i potem poszedł spać, to bym położył się, to nawet rozkosznie wygląda, muszę powiedzieć, więc... I koty są fajne, bo przynoszą królicze łapki, których nie miałem. Pokażę, co jeszcze. Aha, pajączek mi tutaj. No dobra, to ci zabiję pajączek, bo ty przeszkadzasz mi tutaj. Tak, to jest z tej strony specjalnie się nic nie zmieniło jeszcze, to nic nie zmieniałem, ale tutaj na górze sobie wymyśliłem, że zrobię sobie wreszcie porządne zagrody. Co prawda nich jeszcze nie, nie dekorowałem. Widzę, że jednak metoda z beczkami, którą podpatrzyłem u Szpiegola, nie jest idealna, bo jednak krowy, chyba małe, potrafią przez nie wychodzić. Jakimś cudem. Albo powinienem po prostu dać wyżej, tutaj gdzieś mniej więcej. To jest dobre pytanie. Natomiast tutaj walczyłem z kozami. No i z kozami walczyłem w ten sposób, że one mega wysoko skaczą. W sumie prawie nic nie dają ciekawego. Zacząłem już powoli wreszcie rozmnażać. No i lawa mi kapała i mi podpalała moje piękne dekoracje, więc zabudowałem to od góry yy, cobblestone'em. Tutaj dałem sobie krzaczki, coś tam troszkę. A tutaj mam już wszystkie rodzaje naturalnie występujących owiec. Yy, jakbyście wiedzieli, jak zrobić innego rodzaju koloru owce bez yy, wpisywania komend, to proszę napiszcie mi z chęcią, wtedy zrobię kolejne zagrody dla owiec. Poza tym, yy, tam dalej jeszcze dotarłem sobie do, też do, zrobiłem sobie drogę do wioski, bardzo długą, czekają tam na mnie konie, które muszę powoli zabrać. Yy, a.
Co jeszcze zrobiłem? Zrobiłem sobie tutaj miejsce, gdzie będą moje takie, chyba już normalnie będą fabryki. Yy, takie, no może coś, coś w tym ten deseń. I tutaj pierwszą rzeczą, którą zrobiłem, jest cow crusher, yy, sheep crusher i zrobiłem także pig crushera. Będą jeszcze inne też yy, crushery dla innych typów zwierząt. Yy, sztuka polega na tym, że jak będzie mi się chciało, to, to to zrobię. Tak. A potem planowałem też jeszcze robić jakieś tutaj może bardziej wydajniejsze fabryki trzciny. Hmm, może jeszcze innych rzeczy. To naprawdę okazuje się, że najbardziej wydajną fabryką to jest fabryka e, lawy i wody. Chociaż jeśli chodzi o wodę, to można tutaj spokojnie zrobić po prostu e, źródło można po prostu zrobić, nie trzeba robić żadnej fabryki, ale to w sumie ładnie wygląda, fajne wykorzystanie yy, stalaktytów, więc yy, czemu nie? No i mam jeszcze wioskę. Wioska, wioska też przysparza mi troszkę problemów, ponieważ yy, pokażę wam, co zrobiłem. Tam dalej widać taki piękny wodospad. No i stwierdziłem, że fajnie będzie, jak tam sobie farmerzy by tam będą chodzić, tylko to jest tak, że ci farmerzy chodzą, chodzą i troszkę mi depczą tych, tych rzeczy i nie zawsze wszystko ładnie rośnie. Yy, sadzą po swojemu. Także po nieudanym eksperymencie z farmerami i z mm, i z farmami postanowiłem zrobić sobie tutaj takie drogę z polami naturalnie żyjącymi sobie pszczołami. Mam nadzieję, że też pszczoły przeżyją. Kwiatków mają tutaj, chyba mam nadzieję, odpowiednią ilość. Użyłem tutaj sporo mączki kostnej, żeby to tak zarosło ładnie, pięknie. No i tutaj mamy takie bardzo, bardzo długie pole, które będzie się ciągnęło długo, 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 żeby mi żadnych surowców posiłkowych nie zabrakło. Plus jeszcze będę sobie powiększał jeszcze farmę taką nieautomatyczną trzciny cukrowej. Także tak, tutaj, a tam są jeszcze konie, które też muszę przeprowadzić, więc pewnie będę robił sobie jakiś zameczek i ten zameczek pewnie faktycznie już będzie takim, wtedy w zameczku zrobię taką bardzo styl, stylową bazę, zrobię wtedy już taką, bo ta moja pierwsza taka, znaczy moja druga w sumie, bo pierwsza to była jeszcze taka, pamiętacie, byle jak zrobiona, to mm, niekoniecznie byłem z niej zadowolony.
Tutaj mam różnych osadników. Okazuje się, że chyba zapomniałem jednego typu osadnika zrobić, bo zapomniałem zrobić yy, kolesia łuczarza i ten łuczarz jest tak naprawdę dla mnie najbardziej opłacalny, bo łuczarz może dawać patyki, wymieniać patyki i pióra, których mam na kilogramy. Także, a tutaj z kolei chciałem zrobić sobie dla takich ludzi, którzy dają mi nie, yy, zaklęte ten, dają mi książki swoimi czarami, niestety nie chcą się zmieniać swojej profesji, pomimo tego, że im niszczę, więc nie wiem, że co z tym zrobię. Możliwe, że tutaj wszystkich ich sprzątnę i od nowa e, rozmnożę osadników. Nie wiem jeszcze, jak do tego tematu podejdę. E, także nie, mendingu nie mam jeszcze, czyli naprawy, więc e, niestety troszkę jeszcze bidnie. No ale też yy, w zależności od tego, jak gram, to też różnie bywa. O, te, te jakieś pozostałości kus, które uciekły, stwierdziły, że będą tam, tam będzie fajnie siedzieć sobie, tak se siedzą. No i to tyle chyba, jeśli przedstawienie mojego świata. Yy, w następnym odcinku na pewno już mogę powiedzieć, że będę szedł do Netheru, do fortecy, bo odnalazłem i będę ją z wami zwiedzał. Dzięki serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia, pozdrawiam.